Więc będzie dosyć, dosyć długi, ale no Rank Legend na pewno chcielibyście się dowiedzieć, jak wbiłem, więc no ten początek taki e, opisujący ten w sumie cały sezon, <laughs> można powiedzieć, a teraz no jak to wyglądało, tak, więc e, jak ja wbijałem, nie było Zaciana, jak jeżeli teraz trafimy Zaciana, to rzucę od razu Drill Runa, bo to bez sensu. E, ten początek, nie wiem czemu, czemu nie wszedł. Dobra, Kyogre. I tutaj Kyogre to jest w sumie najgorszy lead dla naszego e, Drillbura, znaczy Excadrilla. Dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, i Garchomp. No ten Dragon Tail, wiadomo, duży, dosyć duże obrażenia tutaj zadaje. Yy, będziemy musieli mm, tego Kyogre'a pokonać Yveltalem. Zobaczymy. Jeśli ma z tyłu yy, jakiegoś... Hmm. To może być Sandtomb. No tak myślałem, ale powinniśmy dojść do następnego Psy Strike'a właśnie. Ok, tutaj chodzi nam jedynie o to, żeby yy, starczuje, starczował. Dobra, no to, to już do następnego nie dojdziemy. Ok. Hmm. Dobra, zróbmy tak. Zróbmy farm down. Bo to na pewno jest Sandtomb. Nie wiem w sumie, czy nam się uda far, farm down zrobić. A Outrage, kurczę, skubany. Dobra, zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Aaaa! Musiał mieć jednego wcześniej stankowanego. No i to już raczej będzie fail. Dobra, mogę wyjść po prostu z tej walki. Bo tutaj Kyogre'a nie pokonam. Za dużo damage zadaje <laughs> Kyogre. Masakra! Kurczę. Jedną <laughs> walkę nawet nie, nie wygramy jednej walki, będzie beka. Ale tak to jest, tak to jest, tak to jest. Właśnie wam powiem, że no, teraz dwa dni nie grałem Go Battle League, bo mówię, no, chciałem jak najszybciej wbić e, Rank Legend, żeby po prostu tych dwóch godzin dziennie nie tracić, bo no, mi naprawdę nie jest potrzebny żaden Stardust, żadna legenda, żaden Pokémon tam z tych nagród y, z Go Battle League, więc y, chodziło o to, żeby wbić Rank Legend, mieć tą pozę i koniec, koniec. Więc tutaj też chodzi mi tylko o to, żeby ten Pikachu Libre zdobyć. Tutaj akurat no, dwa lidy takie. Nie rozumiem, dlaczego Drill Run, wciskałem tego Drill Runa i czemu on puścił dwa Close Combaty, a ja nie puściłem żadnego Drill Runa. To było naprawdę dla mnie e, bardzo zastanawiające, ale no tak to bywa. No tutaj Kyogre, wiadomo, mm, w sumie teraz pamiętam, chyba była raz taka walka i Ziemniol nie kazał mi tego Sandtomba blokować. No ale co zrobić? To jest właśnie to, że na Master Lidze dosyć długo szuka nam przeciwników, więc dobra, zobaczmy sobie jeszcze raz. Też wiecie, tak mówienie do kamery i tutaj skupienie się na walkach to też jest inaczej, no bo no jednak trzeba patrzeć na przeciwnika Pokemona, liczyć jego ataki, bo bez liczenia to naprawdę no, za daleko się nie dojdzie, tak jak no, no ja praktycznie do tych dwa tysiące sześćset, dwa tysiące siedemset tak mniej więcej liczyłem, ale to też było takie, wiecie, jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to się nie uda i, i tyle, nie? No to już trafiamy na jakiegoś trzy tysiące sto trzynaście, jak <laughs> będzie znowu Zacian, Dialga. Dobra, więc tutaj no Dialga dla nas lead to jest bardzo, bardzo spoko, więc y, tutaj zobaczymy. No i właśnie tutaj ten taki y, team, w sensie Dialga, od razu tutaj się zmienia na Mewtwo. Znowu nie liczyłem. Dobra, wcisnąłem swój jeden atak, nawet jeśli to będzie Focus Blast, to nas to nie interere. Shadow Ball. Dobra, raz w ogóle zostałem zbajtowany. Gościu na początku zrobił Shadow Balla, później zrobił Ice Beama. Dobra, Shadow Ball zrobił dwa Psycho Cuty. Zobaczymy, czy on będzie to tarczował. Nie tarczuje, więc okej. Pewnie wróci Dialgon. Więc my tutaj e, naładujemy się do Focus Blasta. Wraca Dialgon. Dwa, trzy. Nie wiem, czy chciałem, czy chciałem go bajtować i później. No i tak, dobra, no nie starczuje, to nie starczuje. Jeśli starczuje, to spoko. Teraz w sumie może nawet dojdziemy do drugiego. Nie, nie dojdziemy. Dobra, nie tarczujemy tego, bo to bez sensu. Mamy na tutaj Dialgę na spokojnie mm, Excadrilla. Więc tutaj no to jest oczywiście setka. O i tutaj kurczę Giratina. Ale może pięć. Dobra, to jest Ominous Wind. Raczej to nie jest Shadow Ball. Ok.
I atak Rose, super. No to powiem wam, <laughs> lipa, lipa, straszna lipa. Ojej, ale to pech normalnie. Dobra, rzuć jeszcze tego jednego side strike'a. Dobra, super. Może się uda. Dialga ma dosyć sporo e, energii, więc to może być problem. No a teraz Giratina z boostem to raczej będzie bardzo duży problem. Bardzo duży problem. Yy, muszę zachować sobie jedną tarczę na Draco Meteora. Dobra, wcisnęliśmy jeden. Teraz pytanie, czy on będzie bajtował. No, tak myślałem, że będzie bajtował. Jeszcze mu wejdzie drugi boost. Dwa, trzy. Dobra. Nie mogę z tego starczować, bo Dialga mnie pociśnie. Okej. I teraz jeśli, jeśli to go dobije, to powinniśmy wygrać. Ale jeśli nie, jeśli nam zada jeszcze dwa fasty, dobra, to go dobiło. Seriously! <laughs> Masakra. Bez kitu. Gdyby nie było boosta, byśmy wygrali. Ile to już jest? dwadzieścia sześć minut. Masakra. No pół godziny będzie miał ten odcinek. Co zrobić? Co zrobić? Chcieliście Go Battle League odcinek, to będziecie mieli odcinek z Go Battle League, <laughs> żebym wygrał jedną walkę po prostu. Masakra, tragedia. No nie stawia mnie to w dobrym świetle, ale no mówię, no do, do, do ratingu dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć walczyłem praktycznie sam. Później już ten ostatni set, ten ostatni dzień w środę walczyliśmy z Ziemniolem, także naprawdę tam było trzy dwa chyba, trzy dwa, dwa trzy, trzy dwa i ostatnie dwa sety zrobiliśmy po pięć zero, więc bardzo, bardzo spoko. Dobra, Togekiss to też bardzo spoko lead dla nas. Tutaj oczywiście e, chyba mu zamuliło, albo nie wiem, albo mi coś zamuliło. Dobra, rzucimy. Nie wiem, czy on zamulił, czy po prostu mi telefon zamulił. Togekiss lead, no to wiadomo, no czarmy nie robią zbyt dużo. Excadrillowi, nie wiem, to chyba mi zamuliło. Chyba tutaj moje Wi-Fi jakoś świruje, bo stoję w miejscu. Dobra, jest pierwsza tarcza. Mm.
Jeśli zamuliło, to nie chcę ryzykować, ale tak myślałem, że to jest, będzie Sandtomb. On prawdopodobnie, już z tego co widzę, trzy, cztery. Z tego co widzę, prawdopodobnie będzie chciał wygrać Switcha, więc no na to trzeba uważać. Jest druga tarcza. Dobra, i teraz nie wiem, czy to go dobije, ale mam nadzieję, jeśli go to dobije, no to powinniśmy już sobie poradzić z tym, co jest z tyłu, no albo i nie. Ojeja, jak przegram kolejną walkę. Dobra, co on może mieć z tyłu? Chyba chciałem zaryzykować i Yveltala zmienić. No tak myślałem, że to będzie Sandtomb. No ale dobra, no sfarmimy go po prostu. To będzie kolejny Sandtomb. I teraz pytanie. Co jest z tyłu? Dialga. Giratinka. To jest właśnie to, że trzeba wygrać tego Switcha. No a niepotrzebnie tego Sandtomba zblokowałem pierwszego. No i dobra, no to jest praktycznie przegrana walka. No nie mam tutaj szans. Togekiss kontra Yveltal. Także spadniemy na <laughs> pięć zero. Masakra. Bez kitu. No chociaż tą pierwszą walkę powinienem wygrać. Nie wiem, dlaczego jej nie wygrałem. Dlaczego tam się nie wcisnął. No właściwie, dobra, nie wiem, po co ja to robię, po co tracimy tutaj czas, bo tutaj nie ma już żadnych szans, bo Giratina ma na pewno już Shadow Balla. Ten mnie tutaj sfarmi. Ja mam zbyt mało życia. No, nie mam dwóch na pewno. A potrzebuję jeszcze co najmniej dwóch Drill Runów, żeby pokonać Giratinę. Także no, ten set akurat mi nie poszedł. No, tak to właśnie jest. Czasami yy, wygrywamy cztery jeden, pięć zero, a tutaj akurat widzicie, składa się tak, że yy, nie ma po prostu co i jak zrobić. No niepotrzebnie nie liczyłem dokładnie tego mm, Garchompa. Dobra, ostatnia walka. Jeśli nie wygramy tej ostatniej walki, to ja nie wiem, chyba będę na nowo ten odcinek nagrywał. <laughs> Bo to jest normalnie porażka, porażka. Kurczę, chciałem, żeby to trwało dwadzieścia minut, a już jesteśmy tutaj pół godziny. Jedną walkę chciałem tylko wygrać, a na razie mamy zero cztery. Porażka, totalna porażka. Żałuję, żałuję, że nie nagrywałem tych walk yy, z ratingu dwa tysiące, w sensie dwa tysiące siedemset dziewięć, dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt pięć, bo to by był taki najlepszy w miarę pokaz dla was siły tego teamu. Teraz no trafiliśmy na w sumie na jednego Zaciana, ale no tu właśnie no to jest też to, no trzeba, trzeba liczyć, tak? No bo ten Garchomp, Switch yy, jest w miarę spoko, ale no, no już tu trafiamy trzy tysiące sto dwadzieścia dwa jakichś wyższych rangą. Excadrill, Excadrill, dobra. No, Mirror też jest tutaj w sumie. Na Mirrora, yy, teraz nie pamiętam, wciskamy chyba, dobra, wcisnęliśmy jednego więcej, yy, żeby po prostu jeden matchshot podczas jego ataku wszedł, yy, to wtedy praktycznie mamy wygraną. Trzy. Dobra, on nie wcisnął, więc automatycznie teraz e, mamy jeden fast więcej niż on, ale zamula mi coś. Dobra, i od razu kolejny drill run. Mamy jeden fast przewagi, więc trzeba uważać, e, czy on się czasem nie zmieni. Dobra. Ale coś, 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 coś zamula lekko ten ekran. Teraz zobaczmy, czy on będzie łapał, czy nie będzie łapał. Dobra, nie, nie udało mu się złapać, więc no trzeba tutaj naciskać ten ekran, żeby ten jeden matchshot nam więcej wszedł, więc no mieliśmy przewagę jednego fasta nad nim. I teraz pytanie, czy co on zrobi? Co on zrobi? Czym wejdzie? Wyszedł. <laughs> Dobra, więc jedna walka wygrana, będzie Pikachu Libre do sprawdzenia. E, mówię, Master Liga generalnie kończy się w poniedziałek, e, więc no tego teamu już nie będzie, ale ten team prawdopodobnie będzie używany w następnym sezonie e, z Go Battle League. Uff. Pikachu Libre Shiny, please. No nie, pięć dwa dziewięć wysoki, ale, ale no nie jest niestety shiny. Szkoda. Masakra. Także no zbyt wiele tym teamem właściwie wam nie pokazałem, tak? No na Kyogre'a oczywiście, no teraz mogę wam troszeczkę jeszcze powiedzieć. Na Kyogre'a oczywiście zmieniamy się e, automatycznie w e, jak to się mówi? W Mewtwo. Z Garchompem, jeżeli Garchomp jest lead, tak samo też w Mewtwo i później no trzeba jakoś tam, wiecie, no kombinować, no jakoś tam to przegryźć. Przy Mirrorze, czyli drill, Excadrill kontra Excadrill, wcisnąć tego jednego fasta. Jeżeli widzicie, że ten fast nie został wciśnięty ani przez was, ani przez przeciwnika, możecie na przykład spróbować Drill Runa złapać na Yveltalu, więc no to będzie not very effective, nie? Więc tam parę razy tak zrobiłem. I co jeszcze? Dialga, no to wiadomo, wygrywamy. Melmetal, naładować się troszeczkę więcej, shieldować praktycznie superpowera. No taki no piętnaście, trzynaście, czternaście, w miarę, w miarę I V K. Chyba mój Pikachu Libre generalnie jest jakiś słabszy. dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, no trudno. <laughs> Spadliśmy troszeczkę, może, może jakoś tam kiedyś będę chciał. Jeśli oczywiście chcecie jeszcze jeden set jakiś zobaczyć, jak może następnym razem pójdzie mi lepiej, to wiadomo, to jest różnie. To jest różnie z tymi setami. Mówię, tu mi akurat nie poszło za bardzo. trzydzieści cztery minuty odcinek. Mam nadzieję, że obejrzycie, kto oczywiście chciał Go Battle League oglądać, to e, proszę. I jeśli chcecie zobaczyć jeszcze jeden set z Master League, żeby to było po prostu, no nie wiem, no na przyszły sezon, żebyście widzieli, jak mniej więcej to działa. Mówię, no tu już są gracze tacy wyżsi, wiecie, no rangą, więc no na pewno e, tu bym musiał się tak skupić, liczyć dokładnie e, każde ataki, a nie, wiecie, no kontakt z wami i w ogóle to też jest zupełnie inaczej niż się gra samemu i po prostu no skupiasz się na tym, żeby ten rating rósł i rósł, a nie żeby tutaj jakoś e, jeszcze opowiadać, e, co zrobić i tak dalej i tak dalej. Więc jeśli chcecie jeszcze jeden set zobaczyć, mogę wam to nagrać w poniedziałek rano, żeby to jeszcze było. E, wtedy w tygodniu jakoś to zmontuję e, i oczywiście wrzucę to na kanał. Także no, zostawcie koniecznie łapkę za legendę. Pikachu Libre znowu nie był shiny. Może kiedyś się uda, mam taką nadzieję. Także z mojej strony to by było na tyle. Jeszcze raz, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Legenda wbita, poza wbita. Udało się, udało się. Mniej niż pięćset walk. <laughs> Masakra. Także subskrybujcie kanał, dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi odcinkami. Wszystkie sociale macie podane w opisie. Dołączajcie do mojego Discorda, Instagram. Jeśli oczywiście macie Instagrama, followujcie różne zdjęcia czy story z informacjami, co i jak, troszeczkę czasami szybciej, gdzie jestem, takie i tak dalej i tak dalej rzeczy. Możecie się tam dowiedzieć. Także widzimy się w kolejnym odcinku i dajcie znać w komentarzach, czy chcecie jeszcze jeden set z Master League, tej wymaksowanej z Go Battle League. Do zobaczenia. Cześć.